Today the team a very important 3 point because before game the team play good, but the result lose. But today the people see one thing strong, play ball very fast and very intensive, and we have continued the same work.
Bardzo ważne spotkanie, bardzo ważne zwycięstwo po porażkach, w których dobrze wyglądaliśmy, ale nie zdobywaliśmy punktów. Tym razem zagraliśmy dobry mecz, graliśmy na wysokiej intensywności, graliśmy jako silna drużyna, pokazaliśmy też kibicom jedność i musimy kontynuować tę drogę.
Ważny jego gol. Bardziej się cieszy z tego trafienia czy ze zwycięstwa?
For me, the most important is the team win. And if I want help to team with a score goal, it's better. But for me, no, it's the most important. The most important is the team win.
Dla mnie najważniejsza oczywiście jest drużyna. Jeżeli strzelam bramkę w takim meczu, to jest to super uczucie, ale mimo wszystko ważniejsze niż bramka jest dla mnie to, żeby drużyna zwyciężała.
Ale za to po strzeleniu gola nabrał odwagi i tych prób było więcej w jego wykonaniu.
Yes, of course. All players need a score goal for more confidence. But for me, I don't focus in the score goal. I only focus in work, help your team, and continue work. But it's very important score goal because the confidence for player is very good. And I am very happy for a score goal, of course.
Teraz już jak zwyciężyliśmy, oczywiście bardzo cieszę się z tego, że zdobyłem tę bramkę. Faktycznie jest tak, że zdobycie bramki dodaje tej dodatkowej pewności siebie, aczkolwiek no najważniejsze jest dla mnie to, żeby drużyna wygrywała. Ciężko też na to pracuję i ta ciężka praca jest dla mnie najważniejsza, a jeżeli ona przynosi też bramki, no to bardzo się cieszę. No i teraz już faktycznie jak wygraliśmy, to mogę powiedzieć, że z tej bramki też się bardzo cieszę. Gracias.
Dziękuję.
Kostek, gratuluję, bo niezwykle ważne zwycięstwo i dla was chyba wielka ulga, że w końcu po tych meczach, gdzie w sumie byliście chwaleni za to, że nieźle gracie, ale nie było z tego punktów. Dzisiaj do tej dobrej gry dołożyliście jeszcze dwa gole i takie przekonujące zwycięstwo.
No tak, myślę, że od samego początku kontrolowaliśmy mecz i udało się to udokumentować dość szybko strzelonymi bramkami. Później jeszcze ta czerwona kartka, która jeszcze bardziej dodała pewności siebie, no i fajnie, że się skończyło jak skończyło.
Tak jak powiedziałem, ulga i pewnie też morale zespołu poszybują w górę w szatni. Jeszcze lepsza atmosfera, bo to zwycięstwo było wam potrzebne.
No tak jak pan powiedział, jesteśmy rodziną nie tylko na zewnątrz, ale i w środku, cieszymy się z tego wszyscy razem.
I każdy dokłada w szatni swoją cegiełkę do dzisiejszego zwycięstwa.
Słuchaj, a nie ma takiego, powiedzmy, odrobiny niedosytu, że grając przez ponad godzinę z przewagą jednego zawodnika nie udało się strzelić kolejnych goli?
Wiadomo, mogłoby być tych goli więcej i powinniśmy, myślę, jeszcze popracować nad skutecznością, ale ważne jest to, że kontrolowaliśmy, myślę, ten mecz i ten wynik nie był na tyle zagrożony, lecz fakt, myślę, że te bramki powinny padać.
Dostałeś kolejne minuty w Ekstraklasie. Dla ciebie, młodego zawodnika, niezwykle ważne, aby ich było jak najwięcej, no bo jak nabierać doświadczenia, jak nie przez występy.
No dokładnie, ja się bardzo cieszę, cały czas pracuję na te kolejne występy i trzeba się piąć w górę.
Gratuluję.
Dziękuję.